Przychodzi facet do sklepu z mózgami. No, to nie było w Otwocku, nie, nie, nie. No i patrzy na wystawie różowiutkie w formalince, takie trzy mózgi ładne. Wyglądają prawie podobnie, ale zadziwiło go, czemu jest taka różnica w cenach tych mózgów. No i patrzy, pierwszy dziesięć dolarów, drugi tysiąc, trzeci sto tysięcy. Mówi, no o co chodzi? No tak samo wyglądają, a takie zróżnicowanie ceny. Idzie do sklepikarza, mówi, proszę pana, yy, dlaczego jest taka różnica w cenach tych mózgów? On mówi, no hmm, wie pan, zależy, który do kogo należał. Aha. A ten za dychę do kogo? Mówi, no ten do Einsteina. Wow, a ten za tysiąc? No do jakiegoś polityka. No a ten za sto tysięcy? Mówi, do perkusisty. A czemu taki drogi? Bo nieużywany. <laughs> Kochani, zapytacie się pewnie, dlaczego taki kawał na początku. Ci, co mnie znają, to go już znają, bo go często opowiadam. A ci, co nie znają, to teraz poznali. Dlaczego? Dowiecie się na dzisiejszym Antidotum. Hehe. No i mamy kolejny odcinek. U nas się dużo dzieje. My dzisiaj mamy jeszcze rekolekcję w Warszawie, więc jestem sam teraz. Sylwia coś jeszcze przygotowuje. Nie da się być wszędzie, to już pewnie gdzieś tam w życiu zauważyliście. Kawał na początku, no dlaczego? No dlatego, że dzisiaj Słowo Boże daje nam takie niesamowite wskazanie przez świętego Pawła. Pierwszy list Koryntian z pierwszego rozdziału dwadzieścia sześć do trzydziestu jeden. Takie jest pierwsze czytanie. Przypatrzcie się, bracia, powołaniu waszemu. Według oceny ludzkiej niewielu tam mędrców, niewielu możnych, niewielu szlachetnie urodzonych. Bóg wybrał właśnie to, co głupie w oczach świata, aby zawstydzić mędrców, wybrał to, co niemocne, aby mocnych poniżyć, i to, co nieszlachetnie urodzone według świata oraz wzgardzone, i to, co w ogóle nie jest, wyróżnił Bóg, by to, co jest, unicestwić, tak by się żadne stworzenie nie chełpiło wobec Boga. Przez Niego bowiem jesteście w Chrystusie Jezusie, który stał się dla nas mądrością od Boga i sprawiedliwością i uświęceniem i odkupieniem, aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. Oto Słowo Boże. No i Bogu niech będą dzięki. <clears throat> Słuchajcie, Korynt jako, jako to miasto portowe i tam, no to wiadomo, wiemy, że też miasto grzechu, ale tam też no, dużo mądrych ludzi, bo przez to, że te statki przypływają, odpływają, to to sprzyja rozwojowi też nauki.
To sprzyja zdobywaniu wiedzy, w ogóle takiej ogólnej, ogólnej wiedzy. Mówię bardziej wiedzy może niż mądrości, bo to trochę dwa inne y, znaczenia zupełnie są. No i to zobaczcie, Paweł mówi, przypatrzcie się powołaniu waszemu, nie? Ale mówi, według oceny ludzkiej niewielu tam mędrców, nie? Czyli mówi, niewielu mądrych. No i nawet wystarczy spojrzeć, jak Jezus powoływał dwunastu apostołów, no to no nie powołał naukowców, nie powołał profesorów, tam jeden lekarz wśród nich się pojawił, nie, pojawi, nie, nie pojawili się jacyś bardzo uczeni ludzie. To dopiero święty Paweł się pojawia jako bardzo uczony. I ja myślę, że on też jest zaskoczony tym, jak dużo, nazwałbym to, no, prostych, niekształconych ludzi tak radykalnie idzie za Bogiem. No bo oczywiście wiemy też, słowo mówi, że mądrość Boga jest niczym u ludzi, a mądrość ludzi jest niczym u Boga. Czyli Bóg mówi, u mnie są troszkę inne standardy. I oczywiście dobrze jest tą wiedzę zdobywać, bo wtedy mamy szersze horyzonty, ale też widzę, że jak ludzie się za bardzo skupią na wiedzy, no to ciężko jest im poznać Boga. Mówię poważnie, że bardzo często wiedza wykrzywia, gdzieś tam oddala, że wiedza też może sprawiać pychę w człowieku. No nawet zobacz na końcu, on mówi tak, że <clears throat> aby, jak to jest napisane, w Panu się chlubił ten, kto się chlubi. W Panu, czyli żeby nie mógł się chlubić w sobie. I zobaczcie, jak Pan Jezus na przykład, też często jest ta aklamacja, zobaczę, czy dzisiaj przypadkiem nie ma, no dzisiaj tej nie ma, ale bardzo często jest ta aklamacja, że rozradował się Jezus w duchu, tak, i mówi, i, i powiedział, wysławiam Cię, Ojcze nieba i ziemi, że te rzeczy objawiłeś prostaczkom, czyli ludziom nieuczonym. To jest cały sens tego, tego, tego zdania, nie? Że przekazałeś całą tą wiedzę ludziom nieuczonym. A zarazem jest to też bardzo yy, przynajmniej szokujące, czy przynajmniej zadające pytania w ludziach, którzy są uczeni. No mówię, jakim cudem ten nieuczony człowiek może tak mówić? Czytamy w dziejach, jak oni przesłuchują Piotra i, i, i Piotra i Jana, no to dziwią się, że ci nieuczeni ludzie mówią w tak mądry sposób. Jak to jest możliwe? No można powiedzieć, że im się wtedy Biblia, wiecie, nie myli z żadną inną książką. Ale dlaczego szczególnie to zaakcentowałem na początku tym kawałem? Bo wiecie co? Ja też się trochę takim człowiekiem czuję. Ci, którzy mnie znają, to wiedzą, że ja nie mam jakiejś rozległej wiedzy. Książek to ja nie za wiele przeczytałem w swoim życiu. Yy, może dlatego ta Biblia z niewieloma mi się myli, nie? Nie mówię, że to jest dobre, yy, bo, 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 bo tak już powiedziałem wcześniej, dobrze jest mieć szersze horyzonty i szerszą wiedzę, żeby przypadkiem też czegoś tam nie ograniczyć do swojej niewiedzy. Ale pamiętacie, jak powie Jakub, jeśli nie masz wiedzy, to mówi, proś o nią.
To proś, jak nie masz wiedzy, nie masz mądrości, bo może bardziej o to chodzi, to proś o nią. Czyli można być człowiekiem nieuczonym, a mądrym, a można być człowiekiem uczonym, a nie mądrym, czy jednym słowem głupim. I, i chyba to o to chodzi, że dzisiaj Paweł nam chce pokazać, że w sumie łatwiej jest tym nieuczonym ludziom pójść za Bogiem. Zresztą też zobaczmy, jak w różnych sektach jest, tak, że w sektach bardzo często to są ludzie bardzo prości. Ja nie chcę powiedzieć teraz, że Kościół Boży jest sektą, tylko człowiek prosty w prosty sposób przyjmuje, trochę zachowuje się jak dziecko. Jeden jest jeden, dwa jest dwa, czarne jest czarne, białe jest białe, nie ma nic pomiędzy. A człowiek uczony, jak to się mówi, będzie dzielił włos na czworo, tak, żeby tam się czegoś jeszcze doszukać i może z tego powodu często, nie mówię, że zawsze, ma trudniej. Zresztą zobaczcie, Paweł mimo swojej uczoności, mimo szerokiej, rozległej wiedzy, jeden z najznamienitszych ludzi w tamtych czasach żyjących, jeśli chodzi o wiedzę, nie spotkał Jezusa. Do momentu, aż Jezus nie spotkał Pawła, nie? Że Szawła w, w odwrotny sposób, że musiał aż upaść na ziemię, musiał przestać widzieć, żeby w inny sposób, żeby oczami serca spotkać Pana. No to musiał Jezus go nawiedzić, on, ta, tak bym powiedział, tak, żeby, żeby dopiero y, tą wiedzę przekierować na inne tory. No, więc życzę, byśmy y, prosili Boga, tak jak mówi Jakub, o to, by dawał nam mądrość. Mądrość, to mądrość Bożą, a nie tylko wiedzę, bo wiedza może stać się pułapką w twoim życiu, sama wiedza. A ta wiedza, którą dzisiaj masz, proś Boga, by prze-, przetwarzał ją na mądrość. Amen. Psalm dzisiaj mamy trzydziesty trzeci, krótki kawałek tego psalmu. <clears throat> Szczęśliwy naród wybrany przez Pana. No właśnie, no szczęśliwi są ci wybrani. No, po Pawle widać, to Pan go wybiera. Jeżeli jesteś już dzisiaj dotknięty przez Boga, spotkałeś Jezusa, to Pan cię wybrał, jesteś wybrany. To teraz skorzystaj z tego, że to ty jesteś szczęśliwy. Może okoliczności dzisiaj masz trudne z różnych powodów. Ja na przykład jestem strasznie senny, bo raz nie spałem w nocy za dobrze, czy za długo, a dwa, yy, tak chyba ciśnienie spadło, ma być deszcz i ja jestem, po prostu byłem się drzemnąć teraz na pięć minut, bo nie wiem, o co chodzi, nie? No. Ale szczęśliwy naród wybrany przez Pana. Decyzja. Ja jestem szczęśliwy w Panu. Okoliczności nie są może najlepsze, ale ja w Panu jestem szczęśliwy. Amen. No i teraz co mówi? Błogosławiony lud, którego Panem jest, Pan, Pan jest Bogiem. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Pan spogląda z nieba, widzi wszystkich ludzi. No, nie możemy temu zaprzeczyć, że widzi wszystkich ludzi i w jasności, i w ciemności, i co się dzieje u nich w pokoju, i, i w komórce ciemnej, i wszędzie, tak? Nic się przed Bogiem nie ukryje, i w głębokiej kopalni.
Ale <clears throat> błogosławiony lud, czyli błogosławiony, czyli z jednej strony sławi Boga, z drugiej strony doświadcza błogosławieństwa Bożego. I to jest takie bardzo ważne, żeby się na tym skupić. Nie? A przez to, że doświadcza błogosławieństwa, no automatycznie błogosławi Pana, którego Pan jest Bogiem. Pan chodzi o tego Boga Wszechmogącego, tego Boga prawdziwego, trójjedynego. Naród, który On wybrał na dziedzictwo dla siebie. Tak naprawdę w Bożym zamyśle to chciałby, żeby wszyscy byli tym narodem, ale poza tym wybraniem trzeba samemu jeszcze podjąć decyzję. Paweł, gdy spadł na ziemię, Szaweł, yy, mógł powiedzieć nie. Mógł powiedzieć ja nie chcę iść za tobą. Mógł, mógł, bo miał wolność. Ale jednak połączył wiedzę z tym doświadczeniem i wybrał Chrystusa. Dalej, drugi, druga zwrotka. Oczy Pana zwrócone na bogobojnych, na tych, którzy oczekują Jego łaski, aby ocalił ich życie od śmierci, żywił ich w czasie głodu. No takie dwie ważne rzeczy. Bardzo często ludzie chcą być ocaleni od śmierci, proszą o żywienie w czasie głodu, czy braku pieniędzy, czy debetu, czy kredytu. Panie, pomóż mi, bo jest problem, nie, finansowy, taki czy inny, albo Panie, choroba mnie męczy, czy, czy coś tam innego. No ale dobra, oczy Pana zwrócone na bogobojnych. Teraz jest wytłumaczenie, kto to jest bogobojny. Na tych, którzy oczekują Jego łaski. Czyli, że jesteś człowiekiem bogobojnym, to oczekuj Jego łaski, a nie swego zwycięstwa, w sensie, że ty coś osiągniesz. To jest Jego łaska. Ja do tego do Mont Blanc mogę przyrównać. Ja wiem, że to była łaska Boża i pomoc kolegów, te całe przygotowanie, które mieliśmy, to wszystko, schudnięcie, treningi. Tak, ale, ale ja bez łaski Bożej tam bym nie doszedł, nie? To na pewno jakby to cały czas na to patrzę w takich kategoriach cudu i nie przepisuję tego sobie. I to jest piękne, bo, bo, bo ten Bóg jest dla mnie bardzo realny w bardzo realnych, mierzalnych rzeczach. I to widzę, nie? Na przykład też, słuchajcie, no myśmy jeszcze strefy nie zamknęli. Strefy mocy dwa tysiące, jak to jest rok dwadzieścia cztery, tak? A, a wczoraj pewien człowiek wziął i po prostu jeszcze nam na te wypłaty dla ludzi uzupełnił, wpłacił pieniądze, żeby można było kolejnym osobom wypłacić. No, to takie piękne. To jest takie piękne właśnie u Boga, że troszczy się przez wspaniałych ludzi, nie? Ludzi, którzy już dawno są bogobojni, ludzi, którzy już dawno, dawno mądrość ludzką zamienili na mądrość Bożą i żyją według słowa i wiedzą, że trzeba siać, że ewangelizacja jest koniecznością, nie opcją. Bo jeżeli nie będziemy głosić Ewangelii do tych, którzy jej nie znają, no to za niedługo nie będzie wśród nas ludzi zbawionych, nasze kościoły, wspólnoty będą maleć. My musimy iść, głosić słowo i uzdrawiać chorych. No i tym się zajmujemy na strefie mocy. Mamy też piękne świadectwo właśnie uzdrowienia z raka, e, takiego już mocnego. E, no i Pan Bóg, no jak to Pan Bóg, dobra.
Jedziemy dalej. Dusza nasza oczekuje Pana, On jest naszą pomocą i tarczą. Raduje się w Nim nasze serce. Ufamy Jego świętemu imieniu. Dusza, tak naprawdę tu chodzi o ducha. Mój duch oczekuje Pana. No w sumie dusza też, rozum też oczekuje Pana. Ale mój duch tęskni za Bogiem, bo to jest ta część, której się łączę z Panem, nie? On jest naszą pomocą i tarczą. No dokładnie. I moja dusza, mój rozum też w taki sposób patrzy na to. No moją pomocą. Ja w każdej sytuacji proszę o Boga o pomoc. Ja mówię, to, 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 to. Ja coraz mniej sobie ufam, bo widzę, że jako człowiek grzeszny, jako człowiek w jakikolwiek sposób też no, wykolejony przez grzech, czy swój, czy cudzy, przez, przez złe patrzenie, złe rozumienie, lenistwo i inne rzeczy, które mnie dopadają w życiu, tak? W pewnych rzeczach mam zły ogląd spraw i podejmuję przez ten zły ogląd spraw no, złe decyzje. No i ciągle muszę, ja Boga ciągle potrzebuję i moja dusza ciągle też, pamiętam, takie spacerze byłem dzisiaj, moja dusza ciągle ciągle tęskni za Panem. Byłem na takim nocnym spacerze, bo musiałem się przejść jeszcze po tych rekolekcjach. I tak się modlę, mówię, Panie, ja tak chcę tak w Tobie się zanurzyć, w Tobie spocząć, tak potrzebuję Twojej obecności, Twojej bliskości. Nie poczułem czegoś nadzwyczajnego, ale, ale znowu tak wewnętrznie poczułem, to nie było nadzwyczajne, ale było takie jakby przypomnienie wewnętrzne, że jesteś moim ukochanym dzieckiem. I naprawdę żyję w tym poczuciu, że jestem Jego ukochanym dzieckiem. I tego nie muszę udawać. To jest takie piękne. No i, i to wszystko, co dookoła jest, nawet ten piękny deszcz, który zaczyna spadać, jest też właśnie dla mnie. Amen. Dlatego raduje się w nim nasze serce. Ufamy Jego świętemu imieniu. A jak moje serce się raduje, to widać to też na mojej twarzy. Dlatego też pomyślałem o tym kawale, mimo tej senności, tak mi ciężko było odpalić dzisiaj umysł. Amen, chwała Panu. No i mamy aklamację Jan trzynaście trzydzieści cztery. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali tak, jak ja was umiłowałem. Amen, alleluja. No właśnie, no. Cały czas to, na ile ja miłuję moją żonę, mego męża, moje dzieci, sąsiada, człowieka, panią w autobusie, pana w autobusie, tak? Panią w sklepie, pana w sklepie. No, na ile miłuję, na ile, no ja myślę, że też na tyle miłuję, na ile sam czuję się być umiłowanym, nie? Jeżeli mam problemy z miłowaniem drugiego człowieka, to jeszcze mam problemy z miłowaniem też siebie, albo problemy z tym doświadczaniem tej Bożej miłości, jeszcze coś mnie oddziela.
No i słuchajcie, trochę jakby inna jest ta Ewangelia dzisiaj od tego, co, co, co w aklamacji, bo dzisiaj mamy Mateusz dwadzieścia pięć, czternaście do trzydziestu, słynna przypowieść o talentach. Bardzo ją lubię, bardzo dotyka moje serce i też nawet dzisiaj jest dla mnie takim motywatorem. Szczególnie, że tak naprawdę wracam do domu po dwóch miesiącach i, i mam całą listę rzeczy do zrobienia. Tak naprawdę, że będę teraz prawdopodobnie, jak się coś nie zmieni, parę dni w domu przed seminariami, które się potem rozpoczynają. Jezus powiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Swoim uczniom. Uwaga. Podobne jest, podobnie jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, <clears throat> który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden, każdemu według jego zdolności odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł, puścił je w obieg, zyskał drugie pięć, tak samo i ten, który otrzymał dwa talenty, również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny. Dobrze, sługo dobry i wierny. Byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł również ten, który otrzymał dwa talenty, mówiąc: Panie, przekazałeś mi dwa talenty, oto drugie dwa talenty zyskałem. Rzekł mu pan: Dobrze, sługo dobry i wierny, byłeś wierny w rzeczach niewielu, nad wieloma cię postawię. Wejdź do radości twego pana. Przyszedł i ten, który otrzymał jeden talent i rzekł: Panie, wiedziałem, że jesteś człowiekiem twardym, chcesz żąć tam, gdzie nie posiałeś i zbierasz tam, gdzie nie rozsypałeś. Bojąc się więc poszedłem i ukryłem twój talent w ziemi, oto masz swoją własność. Odrzekł mu pan jego: sługo zły i gnuśny. Wiedziałeś, że żnę tam, gdzie nie posiałem i zbieram tam, gdzie mnie rozsypałem. Powinieneś więc był oddać moje pieniądze bankierom, a ja po powrocie byłbym z zyskiem odebrał swoją własność. Dlatego odbierzcie mu ten talent, a dajcie temu, który ma dziesięć talentów. Każdemu bowiem, kto ma, będzie dodane, także nadmiar mieć będzie. Temu zaś, kto nie ma, zabiorą nawet to, co ma. A sługę nieużytecznego wyrzućcie na zewnątrz w ciemności, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Oto Słowo Boże. Yy, czyli zobaczcie, jest tak z Królestwem Niebieskim, że to jest jakiś potencjał zasobów. I tam są wszystkie zasoby, zasoby duchowe, zasoby finansowe, zasoby wiedzowe, intelektualne tak zwane. Królestwo Boże mieści wszystko. I teraz to jest, z Królestwem jest jak z pewnym panem, nie? No, Wziął, przywołał sługi i rozdał. Teraz pamiętacie, Jezus nas jak powołuje, bo to ważne, że ta przypowieść jest do uczniów, nie? Do tych, którzy podjęli decyzję, tak, jestem w szkole Jezusa. Nie, nie jestem sympatykiem, nie jestem słuchaczem biernym, czy, czy gościem, który ogląda serial o Jezusie, tak? Tylko ja chcę być uczniem, czy, no a uczeń musi się uczyć, uczeń musi się zmieniać, no bo to ładnie nazywamy formować, tak? Musi przechodzić przemianę, nie? I teraz, co mówię o tym uczniu? No najważniejsza rzecz z tej przypowieści to jest tak, że Bóg mówi, każdemu dałem jakiś potencjał, każdy ma inne zdolności, więc pięć, dwa, jeden, tak? Różny, różny poziom tych zdolności, ale mówi, każdemu dałem. Nie ma takiego, któremu dałem zero. I to jest bardzo ważne, nie? Więc nie jesteś zerem. Jeżeli ktoś nawet tak o tobie mówił, to on mówi nieprawdę. Zobaczcie, wracam znowuż do tego pierwszego czytania. Niewielu tam mędrców, powie Paweł. Niewielu tam uczonych. Królestwo Boże jest dla, dla wszystkich i możesz być totalnym nieukiem, możesz być narkomanem, prostytutką. Nie musisz oczywiście. Chodzi o to, że możesz być każdym człowiekiem. No to z narkomanem też może być uczony, więc to nie jest żaden wyznacznik, nie? Yy, rozwodnikiem wolnym, byłym księdzem, no każdym. Bóg mówi, królestwo jest dla każdego. Królestwo jest dla każdego. Tylko teraz, no musisz zaangażować się i znaleźć swój talent. Oczywiście w tym Kościół nam daje pomoc, bo Kościół jest takim przedłużeniem tej łaski zbawienia i no, Kościół nam daje wspólnoty, nie? Jak mówi Jan Paweł drugi, Kościół przyszłości będzie wspólnotą wspólnot i, i to coraz bardziej oglądamy, więc muszę być w grupie ludzi, która pomoże mi odkryć mój talent, nazwać mój talent i wspomoże mnie w rozwijaniu, czyli da mi nawet sposobność do rozwoju, bo niekoniecznie ktoś musi stać przy mnie i mi pokazywać. Dzisiaj masz na YouTubie, jak coś potrzebujesz rozwinąć, jak co zrobić, nie? Ale da mi taką sposobność do rozwoju i jak będzie trzeba, mnie pouczy, powie, nie, nie, tu źle robisz, tutaj, wiesz, yy, upomni, a jak będzie trzeba, to mnie pochwali, powie, o, ładnie rozwinąłeś swój talent, obojętnie jaki by to nie był. Czy do finansów, do pracy, do polityki, do, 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 do głoszenia, do śpiewania, do uwielbienia, do modlitwy, do wstawiennictwa, do uzdrawiania, do prorokowania, obojętnie który. Ale Bóg mówi, masz, masz yy, pomna- znaczy rozwijać, to jest pierwsze, bo poszedł, puścił w obieg, czyli, czyli, czyli chciał pomnożyć, a nie zmarnować, nie zakopać. Wiemy, że ten, który zakopał, no to został potem opierniczony i jeszcze na koniec sługę nieużytecznego wyrzućcie. Czyli ja muszę owocować, jakby to z piętnastym Jana połączyć, nie? Moje ży- życie musi wydawać owoce mierzalne, zauważalne, tak? Musi, musi coś po mnie pozostać, tak? Że Królestwo Boże jest taką zasadą pomnażania.
Także pieniędzy, żeby nie było, że, że no w ogóle pomnażania. Bóg daje ci płodność do tego, żeby też pomnażać, żeby by, by byli kolejni ludzie, nie? Bóg daje ci głoszenie, żeby pomnażać dobro w świecie i wykorzystywać ten język w dobrych zawodach, nie? I tak dalej. Więc teraz to pomnażanie. No właśnie, co się dzieje? Ten, który miał pięć, przyniósł drugie pięć. I mówi, Panie, dałeś mi pięć, zyskałem drugie pięć. Czyli na tyle pomnożyłem, że mam dzisiaj razy dwa. I tak jest, jak będziesz rozwijał jeden talent, będziesz widział, że Bóg daje ci następny i następny. Bóg otwiera nowe ścieżki, Bóg otwiera nowe drzwi, Bóg zaprasza cię do nowych rzeczy. Tak właśnie jest z Bogiem, kochani. I yy, no, jest takie przysłowie nawet, jak nie wiesz, co robić, to znajdź sobie kolejne zajęcie. Jak nie masz czasu na to, żeby coś robić, znajdź sobie kolejne zajęcie, bo wtedy umiesz tym czasem lepiej zarządzać. I widzimy, że na pewno nuda jest większym wrogiem niż, niż robienie czegokolwiek, nawet jakbyś miał popełnić błąd. To lepiej coś robić, niż, niż pozostać na nierobieniu. I ja byłem teraz taki śpiący i chciałem spać. Ale mówię, nie, no muszę. Dzisiaj już to antidotum miało być rano, wczoraj w nocy wróciliśmy, nie daliśmy rady. Rano było parę spraw do załatwienia. No i teraz mówię, muszę, bo ja dlaczego? Bo przeczytałem słowo, mówię, Boże, dzisiaj jest przypowieść o talentach. No musi po prostu dzisiaj być antidotum. Dlaczego? Bo zasada królestwa jest pomnażanie. Żebyś nie usłyszał kiedyś sługo nieużyteczny. Ja nie chcę usłyszeć, że jestem sługą nieużytecznym. Więc na ile mogę, pomnażam wspólnoty, uzdrowienia, proroctwa, yy, no to głoszenie, yy, czynienie uczniów. No, muszę to robić. Dlaczego? Bo biada mi, gdybym tego nie robił, nie? Ja nie chcę usłyszeć sługo nieużyteczny. Wyrzućcie go, tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Pomnażanie, pomnażanie. Więc pomnażajmy to, co dobre w nas. I kochani, pom- pomóżmy pomnażać tym wokół nas. Wokół nas są ludzie, którzy czasem potrzebują delikatnej zachęty, delikatnego popchnięcia, czasem tylko zaufania, że powiesz, ja wierzę, że dasz radę i to zrobisz. I kochani, jak to powiesz z miłością, patrzcie, jak oni się miłują, aklamacja, to na pewno zobaczysz tego owoce w tym człowieku. I to jest piękne. Amen. Ojcze, pomnażaj w nas. Ojcze, rozwijaj w nas. Ojcze, ucz nas zaangażowania, większego zaangażowania. Rozwijaj w nas to uczniostwo, Panie. I niech ta zasada pomnażania coraz bardziej porusza się w Królestwie. Ty jesteś Bogiem, który chce trafić nawet w te miejsca, gdzie nikt nie siał, gdzie, gdzie nikt nie zbierał, gdzie nikt nie, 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 nie posiał tam niczego życiodajnego, ale Ty chcesz, Panie, tam zbierać. Ty jesteś Bogiem, który potrafi nawet z gleby nieurodzajnej, nieurodzajnej yy, zebrać plon. I dziękuję Ci za to. I niech Twoje namaszczenie porusza się w Twoich dzieciach. Panie, daj nam odkrywać to, co wpisałeś w nas. Te kolejne talenty, te kolejne skarby, które są też nie tylko talentem i skarbem dla nas samych, ale dla świata, by Królestwo Boże było coraz piękniejsze, by ludzie w świecie mogli zachwycać się ludźmi Królestwa Bożego i też chcieć podążać tą drogą. O tak, Panie, pomnażaj w nas wszelkie dobro. Niech pełnia Twego błogosławieństwa się porusza w każdym z nas. Chwała Ci, Jezu, i cześć. Wszelka chwała i wszelka cześć. Alleluja. Chwała Ci, Panie. Chwała Ci, Panie. Amen. Słuchajcie, mam obraz, jak ktoś maluje na takich starych deskach, nie, niekoniecznie ładnych, niekoniecznie eleganckich. Ktoś miał taką wizję, nie wiem, czy to ktoś już robi, czy ma to dopiero robić. Ale mam, że ktoś maluje obrazy i to jest takie piękne, bo przez sam ten jakby już niechlubny materiał wyjściowy, te obrazy jakby nabierają takiej historyczności, coś na tych deskach wcześniej było. No to to do kogoś kierowane słowo. Też wraca mi rozwój prac z, z, związanych z modeliną, że ktoś kiedyś się tym zajmował, a to porzucił i Bóg cię zachęca, żeby znowuż do tego wrócić. Chwała Ci, Panie. Też Pan kogoś otwiera dzisiaj bardzo mocno na e, śpiew, na uwielbianie Pana. Amen. Widzę też e, osoby, które marzyły o tym, żeby grać na instrumentach. I to różnych, bo tam są i bębny, i widzę y, skrzypce, widzę fortepian, widzę gitarę, y, nawet widzę harfę. No ale coś trzeba zrobić w tym kierunku i Bóg zachęca was. Tak, zaufaj mi i ja cię poprowadzę w tym, dam ci ludzi, którzy będą cię uczyć. Amen. Trzeba coś zrobić, powierzyć Panu swą drogę, a On sam będzie działał. Chwała Ci, Panie, wielbię Cię, błogosławię, oddaję Ci chwałę i cześć. Też jest ktoś, kto ma niestrawności żołądka, takie dość mocne. Często też wymioty masz, Twój żołądek bardzo źle funkcjonował do tej pory. Bóg go dzisiaj uzdrawia. Dziękuję Ci, Panie. Chwała Ci, Jezu. Też Bóg przychodzi do czyjegoś lewego biodra uszkodzonego. Dziękuję Ci, Panie. I też Pan Bóg komuś dzisiaj wyrywa smutek, taki korzeń smutku, który od lat Ci towarzyszył. I Bóg go wyrywa. Chwała Ci, Panie, bądź błogosławiony i uwielbiony. Chwała Ci, Jezu.
Też Bóg kogoś zachęca, żeby wziąć udział w jakimś rajdzie rowerowym. Może na wiosnę gdzieś, znaczy na jesień będzie jeszcze w twoim mieście organizowany. Pojedź, a to cię zmotywuje, poznasz ludzi i zobaczysz, że w grupie dużo łatwiej się motywuje człowiek. A to oczywiście też pozytywnie wpłynie na twoje zdrowie i na twoje życie. Chwała Ci, Panie, więc chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Więc kochani, do zobaczenia, jak się uda w poniedziałek. Z Bogiem. Pa.
Wielbię Cię, wspaniałego Boga. Uwielbiam. Widząc Twoją twarz, napełniam się Twoim blaskiem. Stojąc przed Twoim tronem.